J B L Authentic dwieście to głośnik w stylu retro, który może pochwalić się mocą dziewięćdziesięciu watów R M S. Jak sprawuje się w praktyce i czy warto go kupić? O tym w dzisiejszym materiale. Gdy słyszymy o marce J B L, większość z nas od razu kojarzy ją z wysokiej jakości sprzętem audio. A dziś przyjrzymy się modelowi J B L Authentic dwieście, czyli głośnikowi, który wyraźnie nawiązuje do klasycznego retro designu, łącząc w sobie elegancję przeszłości z nowoczesną technologią. Z pozoru niepozorny, ten model kryje w sobie wiele interesujących cech, które mają szansę przekonać nawet najbardziej wymagające osoby. Głośnik wypożyczyłem do recenzji od producenta. J B L Authentic dwieście to urządzenie, które zwraca uwagę swoim wyglądem przypominającym klasyczne modele z lat minionych. Producent zadbał, aby jego design był dyskretny, niezbyt rzucający się w oczy, lecz jednocześnie elegancko wkomponowujący się w różnorodne wnętrza. Choć jest to urządzenie odtwarzające muzykę bezprzewodowo, w praktyce do działania wymaga stałego zasilania przewodowego. Przy pierwszym kontakcie z głośnikiem J B L Authentic dwieście od razu zauważalny jest jego niezbyt duży rozmiar, jak na klasyczny głośnik stacjonarny. Wszystkie elementy są dokładnie spasowane, nic nie trzeszczy, ani też nie wydaje się luźne. Dodatkowo głośnik jest zaskakująco lekki, co ułatwia jego przenoszenie, a antypoślizgowe nóżki zapewniają mu stabilność w każdym miejscu. Warto również zwrócić uwagę na jego wygląd. Jest stylowy i utrzymywany w retro estetyce, co czyni go nie tylko urządzeniem audio, ale także eleganckim elementem dekoracyjnym. J B L Authentic dwieście nie posiada nadmiernych, męczących wzrok światełek czy diod, co jest jego dużym atutem, szczególnie w ciemnych pomieszczeniach i przy nocnym odsłuchu. Sterowanie głośnikiem jest intuicyjne. Dwa przyciski, w tym jeden dedykowany do łączności Bluetooth, umożliwiają łatwe zarządzanie tym urządzeniem. Proces parowania jest prosty. Wystarczy wcisnąć przycisk B T, aby uruchomić tryb parowania, a po wyłączeniu głośnika ponowne naciśnięcie tego przycisku szybko przywraca połączenie. Dodatkowo trzy pokrętła służące do regulacji głośności, basów i wysokich dźwięków są nie tylko funkcjonalne, ale także estetycznie wykonane. Białe podświetlenie L E D wokół każdej z gałek informuje o aktualnym poziomie ustawień, co ułatwia dostosowywanie dźwięku do osobistych preferencji. Podświetlenie to aktywuje się wyłącznie w momencie przekręcania gałką i za chwilę zanika. J B L Authentic dwieście wizualnie odwołuje się do klasycznego stylu lat siedemdziesiątych, co widać w jego wykończeniu. Maskownica Quadrex, obudowa pokryta skóropodobnym materiałem oraz aluminiowa rama nie tylko dodają urządzeniu wyjątkowego charakteru. Dźwięk emitowany przez głośnik jest zrównoważony, z mocnym i klarownym brzmieniem oraz głębokimi basami.
Dodatkowo współpraca z asystentami głosowymi takimi jak asystent Google'a czy Amazon Alexa rozszerza funkcjonalność tego głośnika, umożliwiając sterowanie innymi inteligentnymi urządzeniami w domu. W głośniku J B L Authentic dwieście zastosowano parę dwudziestopięciomilimetrowych głośników wysokotonowych oraz pełnozakresowy pięciocalowy głośnik niskotonowy i sześciocalowy pasywny radiator, które dostarczają głębokich i pełnych basów. Podnosząc głośnik trzeba jednak uważać, by nie łapać za membranę, bo ta jest odsłonięta. J B L Authentic dwieście nie jest tylko elegancko zaprojektowanym głośnikiem retro, ale również zaawansowanym technologicznie urządzeniem. Wspiera on technologię Multiroom, co oznacza możliwość łączenia kilku głośników z tej serii w różnych pomieszczeniach, co pozwala tworzyć spójny system dźwiękowy w całym domu. Co więcej, głośniki te automatycznie kalibrują się i optymalizują wydajność dźwięku w zależności od akustyki danego pomieszczenia, co jest istotne dla osiągnięcia najlepszej jakości dźwięku. Producent jednak nie tłumaczy, w jaki sposób taka kalibracja jest przeprowadzana i jakie są jej wyniki. Tej informacji nie ma również w aplikacji J B L One, którą możemy skonfigurować głośnik. Sterowanie głośnikiem możliwe jest zarówno przez asystenta głosowego Google, jak i Amazon Alexa. Możemy również robić to za pośrednictwem naszego smartfona i wspomnianej wcześniej aplikacji. Jednak po dłuższym wyciszeniu, trwającym na przykład kilka minut, głośnik automatycznie przechodzi w tryb czuwania i należy ponownie wcisnąć na nim ikonkę B T. Jeżeli na przykład leżycie w łóżku i na chwilę włączyliście pauzę w filmie lub muzyce, by z kimś pogadać przez telefon, musicie pofatygować się do urządzenia, by ponownie aktywować. Alternatywą jest możliwość skonfigurowania zasad, których ma trzymać się głośnik. Można to zrobić po podłączeniu głośnika do Wi-Fi. Najłatwiej jest to zrobić właśnie poprzez aplikację w telefonie. Opiera się to przede wszystkim na ustawianiu akcji czy scen, na przykład automatycznie wybudzenie przy wyjściu do konkretnej aplikacji w telefonie. Co ciekawe, spośród różnych popularnych aplikacji nie ma tutaj ani YouTube'a, ani Spotify. A jak prezentuje się ten głośnik w praktyce? Testując J B L Authentic dwieście, od razu rzuca się w oczy jego wszechstronność. Urządzenie sprawdza się znakomicie zarówno podczas odtwarzania muzyki ze smartfona, laptopa, jak i podczas parowania z telewizorem czy urządzeniami pokroju Mi Box. Zarówno w dużym salonie, jak i w mniejszych pomieszczeniach J B L Authentic dwieście doskonale radzi sobie z reprodukcją wysokich i średnich tonów. Bas wytwarza bardzo przyjemne ciśnienie i schodzi dość nisko, co było dla mnie pozytywnym zaskoczeniem. Oglądając filmy z lektorem, słyszałem dość wyraźnie nie tylko lektora, ale również całą akcję filmu. Dźwięk przy tym jest bardzo wysokiej jakości i to po prostu słychać. Akumulator i wydajność. Należy zaznaczyć, że głośnik J B L Authentic dwieście nie posiada wbudowanego akumulatora i wymaga stałego zasilania. Jest to rozwiązanie skierowane przede wszystkim do użytku domowego, co może być zarówno zaletą, jak i ograniczeniem w zależności od potrzeb użytkownika. Brak akumulatora oznacza konieczność posiadania dostępu do źródła zasilania, ale pozwala to korzystać cały czas z pełnej dostępnej mocy. J B L wypuścił na rynek również dwa inne modele tej serii. J B L Authentics trzysta ma już wbudowany akumulator, więc można go używać hybrydowo.
Jak więc można podsumować ten głośnik? J B L Authentix dwieście to głośnik, który zrobił na mnie spore i dość pozytywne wrażenie. W chwili tej recenzji kosztuje tysiąc pięćset złotych, a to jednak dość sporo jak za pojedynczy głośnik, bo w podobnej cenie możemy dostać na przykład soundbar. Jednak na jego korzyść przemawia kilka aspektów. Przede wszystkim nie jest duży, ma dość uniwersalny i klasyczny wygląd, a z racji stałego zasilania sieciowego cały czas dysponuje swoją pełną mocą, brzmi po prostu rewelacyjnie, co w porównaniu z niektórymi i też dość sporymi soundbarami może mieć bardzo duże znaczenie. Jeżeli miałbym się czegoś czepić, to dość szybko przechodzi w tryb czuwania, co po prostu wyłącza urządzenie i należy się z nim ponownie połączyć. Może to być irytujące, podobnie jak zachwalana funkcja autokalibracji i dostosowania do warunków pomieszczenia. Nie wiadomo, jak się to odbywa i czy odbywa się wcale, bo nie mamy możliwości tego sprawdzić. Mimo tych drobnych niedociągnięć, J B L Authentix dwieście jest urządzeniem, które z powodzeniem może sprostać wymaganiom nawet bardziej wymagających użytkowników. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej zdjęć, a także moje dodatkowe uwagi na temat tego głośnika, zapraszam do materiału na blogu jotemIn i będzie mi miło za wszystkie łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!